Siemano, widzimy się w kolejnym filmie. To tak jak widzicie, druga część yy, uczenia Jasia jeżdżenia na rolkach. Albo bardziej patrzenia, jak jeździ, bo ja już go w dwa dni nauczyłem, dosłownie. Chłop już nawet git jeździ. Jeśli widzieliście pierwszą część, końcóweczkę, to, to wiecie, o co chodzi. On naprawdę spoko jeździ jak na drugi dzień.
Trzeci już.
Drugi, bo ten, tego drugiego dnia to ten gówno ćwiczyłeś.
No naprawdę.
Tam raz wsiadłeś na rolki i skończyłeś. Także nie liczę tego. Ogólnie chciałem powiedzieć coś, co było już w pierwszym, ale nie powiem, więc wróćcie sobie do pierwszego filmiku. Jasiu nadal ogarnia te sznurówki. To trwa jakieś pięć minut, rozumiecie to?
A jeszcze to.
Jeszcze w drugiej. O mój Boże. Nie wierzę w chłopa, naprawdę. Napiszcie. Nie. Najgorzej, że są te komentarze wyłączone. W sensie rozumiem, żeby chronić mnie od hejtu, ale...
Kamień! Widać było?
Tak.
No i dobrze. No i kamień mi tu wszedł pod koła.
<laughs> Dobra. Też wchodzę na roleczki. Widzowie.
Jeju, kochany.
Patrzcie to, widzowie. Ja się bez rozgrzewki lecę dwa metry. No nie dwa metry, ale wrąbię się w statyw. Dobra. Chyba było widać. Od przodu słabo widać, jaka to była odległość, ale no z jeden i pół metra.
O panowie, ej! Przejechałem dwa bez wywroty.
No i git, widzicie? Drugi dzień i tak ładnie jeździ.
Tylko...
A ja jak żaba siedzę.
Co prawda jeszcze próbuję... Ej, ale tutaj tak po, pojechałem taką łyżwą, co się powinno.
Tak?
No i spróbuję to.
Tak git. Bo wiecie, bo to trzeba jeździć tak, tak, tak. A Jasiu jeździł trochę wjeżdżam, nie? Ja tak w tył jeżdżę. Nie no, nie. Robię tak. Ale on właśnie ten błąd popełnił, co każdy początkujący. Czyli
Na kamienie muszę najeżdżać.
on znowu się wywalił. Ta mała mrówka.
Ja...
Ta o. Dobra, poczekajcie.
Nie, ja nie mogę. A ja się...
O, o, widzowie.
Sobie...
Jezus Maria, prawie wywrota było. Co jest grane? O, shit. Ja się jechał tak, ja mu zakręt zrobiłem przed łbem. To ja się widać w miarę. Tam, bo czasem go przestaje być widać, bo mnie widać na pół statywu, a tutaj mały Jasiu.
O, o, ale se kolano
O, tu jest, jeśli nie widzicie. On teraz krzyczy, że sobie kolano zdarł. No ja sobie piję Tigerka.
Jedź w stronę statywu, nie w drugą stronę, bo nie widać. O! Jezu. Widzowie, co on robi? Mi powiedzcie, co on robi? Dobra, ja przechodzę do fazy nauczania. Bo widzę, że ja się nie umiem jeździć. O nie, już nie mogę pokazywać, tak palec mi wywala. O, i tak mi wywala, widzicie? Magic.
Co?
Jak się czujesz po jeżdżeniu?
Dobrze.
Na pewno?
E, tak.
Po takich wywrotach?
Tutaj zryte. E,
Nikt nie pytał, jeźdź dalej.
e, no ty pytałeś, ale dobra.
<laughs>
Nie. Ej, a to nie jest od twoich rolek? Co? O, jest. Chyba od twoich. Według.
Widzowie, chyba zgubiłem taki krążek, ale nie jestem pewny. O, czy to od moich rolek? Nie, no nie. To jakieś gubienko. Czekajcie. Ja nie widzę tak. <laughs> Sorry, że chwilę. Było na palcu. Ale dobra. Jest już pięć minutek filmu. Tu Jasiu sobie jeździ, tak gdzieś tu, o. Tu kółeczko. Teraz tu choć sam z sobą. <laughs> Słabo widzę. Ale dobra. Filmik ma pięć minutek, tamten miał dziesięć, więc razem seria ma piętnaście. Myślę, że nagram wam, co umiem na roleczkach i co ja się na razie umiem po trzech dniach ćwiczeń, czy tam dwóch. Także ja już zakończę ten filmik, Jasiu zakończę go profesjonalną wywrotą. I no, widzimy się w kolejnych filmach. Pa!